Dzwonię do ciebie, stary.
O, proszę, odebrałem, no. Zadowolony.
Tivolt, Tivolt.
No, no.
Z gry mnie wyrzuciło.
<laughs> Tak? Wyrzuciło cię?
Już nie rozmawiam z tobą, bo odłożyłem słuchawkę.
Kurwa, to jak my się dogadać mamy, jak już odłożyłeś słuchawkę? Weź jeszcze raz zadzwoń.
Impulsy się skończyły!
Nie ma już impulsu! Mów jeszcze raz, słuchawkę doj! Doj słuchawę! Ziemniak, nie na przełaj!
Lubię żyć na krawędzi.
Nie, no kurwa, nie na przełaj, jedź drogą!
Ziemniak, nie na przełaj! Tu są góry!
Czekaj, wrócę tam.
Oj chuj.
Wrócę.
O ja.
Nie, dobra, popatrz się. Dobra, wsiadacie czy nie?
Jeszcze nam mis... No ale ziemniak... Ale nie.
Jak się chowa za przeszkodą? Czy to jest...
O, tu jest typ na schodach!
O. O! <laughs> Haha! Ziemniak!
Ziemniak!
W tobie nadzieja!
Co ty robisz?
Zabijam go. Czekaj.
<laughs> Jebany!
Pomóż.
<laughs>
Nie.
O kurwa!
Nie. Ej, nie mogę wyjść.
O Boże!
Zablokowałem się, wycofaj się.
O.
Ten stary.
No tak.
Timo nagle się... <laughs> Wiesz, co żeś
O
Da się, da się.
zrobił?
Boże, nie! No, jest tu spadochron!
Co ty robisz? Nie, nie, ratunku!
Jadę do was!
<laughs> Dobrze nam idzie.
Jadę do was!
O, tak, zatrzymajmy się, tu jest dużo przeciwników.
Stój, ziemniak, stój. Stój, ziemniak.
<laughs> Czekaj, bo mi Timo wypadł.
<laughs> A, kurwa, jak ty tego dokonałeś?
No, też się zastanawiam.
Poszedłeś do swoich tutaj, do świnek w zagrodzie i cię zajebali.
Tak, dokładnie.
No jesteś frajerem.
Stoją tutaj.
Kurwa, <laughs> jest!
Tutaj.
Przyjechał!
Gdzie?
<laughs>
Spójrz w lewo. Spójrz w lewo. W lewo. <laughs> Cześć. <laughs>
Tak mocno inne.
Tak, widzimy.
Jak...
Jestem z wami.
<laughs> Ten dron!
Dobra, rozładowałem.
Jedni są obecni duchem, ziemniak jest obecny dronem. Jest kurwa noc, jak ja nie lubię nocy w grach. God damn it.
Bo jest ciemno.
Jup!
Ziemniak jest lepszy.
Dobra. A, nie!
Poczekajcie, macie...
<laughs> Tylko dwoje przód.
Tutaj jest ziemniak, wsiadaj, wsiadaj do tego. O kurwa! Co tu jest? Oj, świetnie.
Czekaj, wsiadam, poczekaj.
<laughs> Super!
Dobra, wiecie...
Do Forda Mondeo?
<clears throat> Tak jest. <laughs>
Do bagażnika, dobrze.
Nika!
Kliknij teraz, ziemniak, spróbuj. No nie da się.
Nie, ziemniak, wsiadaj! Kurwa, umarł!
Nie mogę, nie mogłem.
Pięknie.
Ej, bo chciałem zobaczyć, czy się jakoś klapy nie da otworzyć.
<laughs> No, otworzyłeś, zadowolony z siebie teraz jest.
Wiesz co, ja wezmę Poczekajcie, bo on tu jest.
Dobra, panowie, taktyka, wysiadamy i... Nie, kurwa! Się wpierdala.
Późno mam sobie hamulce, ale zabiłem go.
Ja go zabiłem, ziemniak, strzeliłem mu heada.
Słabe hamulce, kurwa. Moralne. Weź tu w lewo, w lewo.
I patrz teraz na to.
O, idealnie.
Wiedziałem, że to zrobi. O cholera, jasna.
<laughs> Ej, kurwa!
Ej, co się Jak gładko!
Ej, co się dzieje z tymi pojazdami? <laughs>
O, jeb! O!
To co się dzieje?
O, no!
Kurwa. Ej, to normalnie.
To Jezus mnie trzyma na swoich rękach.
One.
Nie. Feliz. Ale burza tam jest. Nie!
Dobrze, stary, <laughs> przecież mamy twoje umiejętności, kurwa, patrz, jak się zsuwamy. Dawaj, nic się nam nie stanie.
Ej, co się dzieje?
<laughs>
Co? Come on. To jest jakiś żart. A jak spadniemy taki jak to te... No. Nic po prostu.
Ja. Ale oje, obite to auto, kurwa.
Ziemniak, przywitam cię.
O!
Co ty zrobiłeś?
Czy ty nie żyjesz?
Ziemniak, wjechałeś w
Kurwa. Wybuchowo.
Ło, pięknie. Uuu, Voldemort, co ty tutaj robisz?